Hej, cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Flynn. A dzisiaj ogłoszenia duszpasterskie dotyczące mojego kanału i jego aktywności. E, otóż e, zbliżają się wakacje, tak więc e, filmów nie planuję. E, uznałem, że po prostu e, zrobię sobie przerwę od e, nagrywania filmów e, w wakacje, ale to nie oznacza, że nie będzie live'ów, ponieważ live'y będą. E, ale o tym za chwilę. E, e, wiem też, że liczyliście na e, jakieś e, tam serie, ale no serie e, na przykład z gier typu różne G T A, co miały bardzo, ale to bardzo słabe zasięgi, w ogóle bardzo malutko wyświetleń i po prostu no nie widzi mi się dalej tego robić. E, Z kolei jeżeli chodzi o ocenianie czegoś, czy eksperymentowanie z telefonem, czy cholera wie jeszcze czym, na razie chcę sobie po prostu zrobić przerwę, aby e, przemyśleć pewne pomysły przez te wakacje i żeby e, powrócić e, po wakacjach z nową i lepszą formą. Tak więc myślę, że rozumiecie. Następna rzecz to oczywiście to, że w wakacje będą live streamy i tu od razu zaznaczam, że nie wiem, jak to będzie z Twitchem. Na Twitcha nie powiem, bo mogę powrócić, ponieważ no, chciałbym jednak tego Twitcha troszeczkę rozkręcić, więc myślę, że Twitch jak najbardziej e, będzie. E, będzie co prawda rzadziej niż na YouTubie, ale e, na pewno. No i jeżeli chodzi o e, live streamy na YouTube, to będzie nowy format. Promowanie kanałów. E, zawsze, jak na przykład e, załóżmy robię e, live streama z Trackmanii, to będzie potem po-, promowanie kanałów e, oraz też będą e, live streamy ogólnie z promowania kanałów, więc myślę, że e, świetnie się to przyjmie. No i No i jeszcze e, z, z serwera do M T A. E, I tutaj ciekawostka, bo planowałem serwer do M T A już od bardzo dawna i wreszcie nadszedł ten czas, kiedy, kiedy no zdecyduję się wreszcie wypuścić ten serwer. W ten weekend e, będziecie mieć e, oczywiście live streama z oficjalnej premiery. Mam nadzieję, że jakby no, serwer dobrze się przyjmie. Wszystko już jest prawie gotowe, jeszcze tylko drobne poprawki i będzie można grać, tak więc zapraszam bardzo serdecznie.
Oczywiście serwer to będzie typowy D M, derby i fun, czyli tak jak za dawnych lat. Tak więc myślę, że się naprawdę bardzo spodoba i że będziecie grać, ponieważ naprawdę mi zależy na tym. No i w zasadzie to by było tyle. Nie planuję nic więcej na kanale i to jest taki krótki audiolog wyjątkowo. Dlatego jeżeli się wam podobało, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, a jeżeli nie, no to zostawcie łapkę w dół i napiszcie komentarz, co się wam nie podobało, co mam poprawić i tym podobne. Subskrybujcie po więcej materiałów. Do zobaczenia na live streamach.